Właśnie trochę się tego bałem. Bałem się, jak siedziałem w norze. Dlatego najpierw, najpierw miałem plan, że będę, że będę czekał, yy, yy, że będę czekał, na, yy, aż przejdzie załamanie w niższym obozie, w, na sześćset. Ale yy, jak Marek wyszedł tego dnia, tego dnia, no to ja już tego samego dnia myślałem, że jak będzie jutro ładna pogoda, to wyjdę jutro, bo jak yy, jutro wyjdę i przejdę te pięćset metrów do trójki, no to będę miał parę dni leżenia na zregenerowanie się, żeby mieć siłę, żeby pocisnąć wyżej.
Mhm.
Wprawdzie tam się dłużej organizm regeneruje na wyższej wysokości, no ale, ale za to będę miał więcej czasu na tą regenerację. Tak sobie to, wiesz, wymyśliłem, no i myślałem sobie, że właśnie to jest świetny plan, nie?
Wymyśliłeś.
<laughs> No i, po, i polazłem następnego dnia w tym wietrze właśnie, doszedłem. No i później leżałem, wiesz, leżałem w tej norze, straszne warunki panowały, straszne warunki panowały na zewnątrz. Także nie można było wyjść w ogóle, żeby załatwić na przykład potrzeby jakieś tam, to wszystko w norze, nie? Właśnie taki kokpit sobie wykopałem jak w żaglówce, wiesz, taki głęboki kokpit kwadratowy. Tu miałem łóżeczko, wiesz, wszystkie naczynia, to wszystko poukładane elegancko, bo to wiesz, czasu dużo. O, światło wpadało przez, wiesz, ściany cienkie stosunkowo, że, że wiesz, przebija światło przez nie, więc fajnie. Energooszczędne, wiesz, takie pomieszczenie. Więc tak, no i tam siedziałem, porządkowałem sobie, wiesz, tam to właśnie ten kibelek sobie zrobiłem, wszystko i, i obserwowałem organizm. No i miałem na przykład akcję, że wiesz, ból głowy któregoś dnia się pojawił silny. Taki, wiesz, to centralny, jak siekierą. No i mózg ma coś takiego do, do siebie, że on po prostu od razu, wiesz, w, para, w paranoję cię wpędza, że chce cię, wiesz, w pułapkę w, wciągnąć, ale no można uniknąć tego przez, jak, przez po prostu świadome, wiesz, myślenie, nie?
Jak?
Że momencik, chwileczkę. Nie daj się, wiesz, tutaj wciągnąć w paranoję, tylko przemyśl dokładnie co i jak. No i sobie zacząłem analizować co i jak. Wziąłem aspirynę, nie pomogła. Przeciwbólowych leków nie chciałem brać, bo wiesz, bo to też jest pułapka swoista. Weźmiesz, przestanie boleć, ale wiesz, tam się zacznie coś...
Tłumi.
Ten ból jest do, dobrym sygnałem. No i na początku myślałem właśnie, że, że wiesz, no zacząłem tak podejrzewać, że to może być początek obrzęku jakiegoś, ale, ale później stwierdziłem, że to, to równie dobrze może być po prostu mało, mała ilość tlenu w norze. Bo to właśnie, wiesz, analizę przeprowadziłem, że no faktycznie czemu pierwszego dnia mnie nie bolało, czemu dopiero po kilku dniach w tej norze, wiesz. No i zrobiłem większą dziurę.